Siema! Witajcie na moim kanale, ja jestem Sagi, a to kolejny odcinek drugiego sezonu Cities Skylines. Tym razem troszeczkę bardziej się przygotowałem do tej serii, zrobiłem lekki research, znalazłem fajną mapę, dodatkowo pościągałem masę fajnych rzeczy. No teraz jak widzicie macie tutaj wszystkie rzeczy, które właśnie sobie pościągałem. Mam tego trzynaście stron. Posiedziałem, nawet ściągnąłem sobie stadion w Gdańsku, czyli Amber Arenę, czy Bursztynową Arenę, można tak powiedzieć, który wygląda ogólnie w grze samej w sobie niesamowicie. Mam nadzieję, że z tego jakoś skorzystam. No jak widzicie, ta lista jest naprawdę długa. Pościągałem modyfikacje, pościągałem nowe jakieś ronda, pościągałem kilkanaście, tam nie wiem, może nie kilkanaście, ale kilka na pewno ma, czego wybrałem jedną, która naprawdę bardzo mi się spodobała. No i tak możemy sobie przeskrolować wszystko, jeżeli ktoś będzie zaciekawiony właśnie jakich rzeczy używam i co sobie ściągnąłem. Mam też, y, pościągałem kilka takich bardziej rozbudowanych modów, które jeszcze bardziej nam rozszerzą tutaj możliwości tworzenia naszego miasta. No i tak naprawdę to tyle. No jak widzicie, tu są trzynaście, trzynaście stron tego jest. Nawet ściągnąłem sobie, że Mercedesa Benza German Police, więc no ogólnie tego jest sporo. Bardzo się, bardzo się jarałem tak naprawdę szukając tego wszystkiego. Niesamowite, niesamowite rzeczy ludzie tutaj robią w tej grze, więc naprawdę polecam zajrzeć każdemu do Steam Workshop i tutaj pościągać sobie jak najlepsze, najfajniejsze rzeczy. No i co, zaraz przechodzimy do budowania naszego miasta, ale zanim bardzo bym był wdzięczny za zostawienie łapki w górę i subskrypcji na kanale, będzie mi cholernie miło, a wy będziecie na bieżąco mogli śledzić moje poczynania w nowym mieście w Cities Skylines i innych seriach na kanale, bo te się szykują już na jak najbliższym czasie. Mam fajny jeden pomysł na jedną gierkę i inne, ale to może w przyszłości. Więc zapraszam jeszcze raz do subskrypcji i widzimy się w grze. Pu, tu, pa, pa, po, pa, pu, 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 pi, pu, pu, pi, pu, pu. No i dobra, jesteśmy już w menu gry. Zakładamy słuchawki, żeby cokolwiek słyszeć i widzieć, bo przez tą grzywkę ostatnio nic nie widzę i muszę chodzić taką, tak założonymi słuchawkami, przynajmniej zawsze jak gram. Czy co. E, I teraz tak, ważna rzecz. No i wchodząc sobie tutaj w menadżer treści, zastosowałem się do jednego z waszych komentarzy. Grze, tutaj wchodząc sobie w motywy, nie wiem, zaraz w style, żebym sobie odblokował tutaj ten europejski motyw i mam na niego fajny pomysł w następnym mieście, znaczy w tym mieście, które będziemy teraz budować. E, dzięki wielkie, w ogóle zapomniałem, że, że tutaj to jest i ostatnio rzeczywiście tego nie włączyłem, a szukałem tego, bo chciałem to zrobić, a od, od, od wyłączyło mi się to po prostu. No i co teraz tak, wchodzimy sobie w nową grę i tutaj ważna rzecz jeszcze do was, jeżeli macie jakiś fajny pomysł na miasto, możecie napisać w komentarzu. I mapa, na której sobie zagramy, to Kerrisdale Bay, chyba tak? Mam nadzieję, że dobrze, że to przeczytałem. No i tak, to jest mapa ściągnięta oczywiście ze Steama. No i zaczynamy sobie. Ogólnie jest bardzo fajna. Sprawdziłem sobie przed oczywiście nagranie, żeby zobaczyć, czy w ogóle ma sens. Było innych kilka bardzo fajnych, ładnych map, ale bałem się, że były aż, aż za ładne i <laughs> moje miasto, przy gdybym zaczął postawiać budynki, no mogłoby być dość y, brzydkie w porównaniu do tego, jaka ta mapa była piękna. Jeszcze nie chciałem jej niszczyć tak naprawdę. No i co, dobra, my się widzimy już w grze, jak mi się wszystko załaduje.
Poro, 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 po, poro, po, poro, po. Poro, po, poro, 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 po, poro, po, poro, po. Dobra, jesteśmy w grze, jesteśmy na naszej mapie i wygląda ona właśnie w ten sposób. Powiem wam szczerze, że mi się cholernie podobało, spodobało w niej to, że jest tutaj naprawdę masę dojazdów do autostrady i to może być naprawdę bardzo w, w przyszłości bardzo dobre rozwiązanie. Nie będziemy musieli sami tworzyć własnych takich rozjazdów typowo, a możemy korzystać z tych gotowych. Tak jak sobie zobaczycie, tutaj jest jeden już fajny i daje nam on od razu dostęp też, jakby, jak wykupimy kolejne pole, do trakcji kolejowej, która nam się cholernie przyda w tym mieście. No a ten nasz główny, pierwszy kwadrat wygląda w ten sposób. Też jak widzicie, jednak zdecydowałem się na grę od początku, to znaczy, że nie odblokowywałem tych kamieni milowych poprzez tam w opcjach od razu. Tyle, że sami będziemy to sobie stopniowo odblokowywać, wtedy ta seria ma jakikolwiek taki większy sens. Natomiast cholernie też mi się spodobało tutaj, że od razu mamy na wstępie bardzo ładne rondo, które trzeba troszeczkę zmodyfikować. A przede wszystkim wyłączyć tutaj światła. To jest rzecz, która by mnie tutaj naprawdę denerwowała. I teraz prawdopodobnie ogólnie ten cały, ta całe rondo jest naprawdę super zrobione, bardzo mi się podoba. Mam nadzieję, że będzie funkcjonowało dobrze przez długi czas. Ale teraz tak, w sumie to tutaj, tak, o, o właśnie jeszcze to, to miejsce, jest po prostu niesamowita tutaj ta góra. I już wiem, że tutaj będę w przyszłości chciał zrobić właśnie ten park krajobrazowy, bo naprawdę mi się tutaj to miejsce całe podoba. Tam mamy bardzo ładną rzekę. No ogólnie powiem wam, że kurczę, strasznie, strasznie, strasznie ładna jest ta mapa. Tutaj to ładne jezioro, mamy też dostęp z tamtej strony chyba, czy z którejś tam, nie, nie, w sumie nie wiem z której do końca, bo nie mogę tego jakby przybliżyć, chyba tam jest dostęp do morza, ale ogólnie tutaj też można porobić sobie jakieś porty i tak dalej i tak dalej, więc no wszystko tutaj jest i naprawdę mam nadzieję, że w tym, że na tej mapie pójdzie nam troszeczkę lepiej niż na tym poprzednim save'ie. Ale dobra, ja się przełączam teraz na timelapsa mm, i wybudujemy sobie tutaj pierwsze jakieś osiedla. Trochę nam to się wybuduje i zaczniemy dalej to robić. Czyli tak, plan na to jest taki, że w tym miejscu e, zrobimy sobie miejsce na strefę, strefę przemysłową, a tutaj będziemy sobie już robić e, ogólnie osiedla. Taki pomysł szybki i lecimy.
Dobra, jestem już po wstępnym wybudowaniu tego jakby za, za, zalążka naszego miasta. I co mnie tutaj zdziwiło, to to, że mamy w tym momencie osiemdziesiąt cztery megawaty produkcji prądu. I ten prąd leci w ogóle gdzieś tam cały czas i nie wiem, czy tam gdzieś dalej nie jest... Aha, tam jest tama. Okej, czyli jak widzicie, na samym starcie mamy już naprawdę bardzo dobry start, ponieważ gdzieś tam daleko na nieodkrytym terenie mamy wybudowaną tamę i poprowadzony tutaj e, prąd. Trochę to dziwne, trochę mi się to chyba nie podoba, troszeczkę to ułatwia, ale tak czy siak postawiłem ten wiatrak, żeby nie było, że są jakieś e, cheaty <laughs> czy cholera wie co, no tak, taka jest mapa. Tak samo jeżeli chodzi o e, tutaj e, wodę, to ona tutaj przez cały, przez cały ten, e, przez całą tą mapę leci. To też mnie troszeczkę tak dziwi. Leci aż tam w ogóle. No cóż, no tak, taka jest ta mapa i będziemy na niej grać. No cóż, tak sobie ustawiłem. Ale tak jak widzicie, te, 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 te uzdatnianie wody i ścieków nie jest jakoś, jakoś bardzo wysokie. Dobra, ja tutaj robię pierwszą rzecz, czyli stopujemy grę, bo troszeczkę wydaliśmy kasy. Zrobiłem na razie coś takiego. Tutaj ta droga mi się, mi się już nie podoba, chociaż nie, nie jest z nią aż tak źle. Tutaj w sumie jeszcze możemy poprowadzić takie małego zawijasa. Tylko ten, ten mi się nie podoba trochę, jakby zrobić go tak. O, o, teraz jest ładny, teraz jest bardzo ładny zawijas. W przyszłości po prostu pociągniemy dalej tę drogę tutaj większego zagęszczenia i tą pociągniemy tutaj dalej i one się gdzieś tutaj po prostu znowu połączą taką mniejszą drogą, tak jak zrobiłem tu w tym miejscu, czyli taka, a później zrobimy taką po prostu obwodnicę, można tak powiedzieć na razie. Ale nie ma co przesadzać, nie, nie ma co przesadzać na samym początku, ponieważ nasz budżet jest, tak jak wiecie, ograniczony i nie mamy możliwości jakiejś e, dużego rozwoju. E, więc co, dobra, wszystko mamy tu dane, więc sobie od razu dajemy tutaj yy, strefy mieszkalne. Tylko tak, tak zbytnio... A czy chcę tak od razu dać na środku tej drogi? Mm, cholercia. Dobra, niech będzie. Niech będzie tak, że po prostu zapełnimy tutaj ten środek. Tutaj na razie nie dajemy, zrobimy tak. O, tego też na razie. Powolutku, na spokojnym rozwoju. Zrobimy na razie tylko takie dwie strefy. Tutaj poprowadzimy jakoś yy, kable. Dobra. Ogólnie to postanowiłem, że jednak będę na razie to robił bez kamerki. Tak jak widzicie, ponieważ tak doszedłem do wniosku jeszcze po rozmowie z moim kolegą, że trochę bez sensu jest pokazywanie mojej twarzy yy, i tak na nią nikt nie patrzy w czasie, gdy buduję i coś tam robię. Więc będę się tylko z wami tak naprawdę witał, trochę gadał i potem jednak będę to robił bez kamery. Też troszeczkę jest to dla mnie bardziej wygodne. Ale teraz jedna rzecz szybka. Yy, chyba że chcecie patrzeć na moją mordę, to możecie napisać w komentarzu, czy chcecie kamerkę, czy wam to całkowicie nie przeszkadza. Wyłączymy tutaj sobie te światła na razie na początku. No i co, mamy już pierwszych mieszkańców, trochę mało tej strefy jest. Od razu sobie dorobimy tutaj, tutaj. Dobra, niech będzie na razie tak. Okej, jak widzicie, nasi mieszkańcy teraz potrzebują już strefy i przemysłowej, i strefy handlowej. Strefę handlową sobie zrobimy od razu tutaj z tej strony i wyznaczymy ją sobie tak, tutaj na prosto, po prostu. Na razie nie będę kombinował jakoś bardzo z tym osiedlem. Yy, będzie to na razie to bardzo proste, żeby jakoś nie robić tutaj problemów, żeby na razie sobie jakoś zbytnio nie komplikować tego wszystkiego. Tutaj też wyłączymy na razie tą sygnalizację świetlną, czyli tutaj jest woda i jest woda. Z tego co widzę, troszeczkę możemy w sumie tutaj pociągnąć już to. Jeżeli chodzi o prąd, to tutaj też powinien być. Czy ja zaznaczyłem tą strefę? Tak. To czemu się nie budują? O, dobra, już się budują, jest git. Mm, tutaj też możemy dać, tak, okej, dobra, niech będzie na razie tak. Tutaj te światła niech zostaną na razie. E, te wyłączyliśmy, wyłączyliśmy. Dobra, no i zobaczymy, jak to będzie się wszystko wyglądało. O Jezus, jaką mamy burzę straszną. Mm, a ten prąd jakoś gównianie się zrobił i nie dochodzi do tych budynków, no cóż. Dobra, szybka robota, teraz robimy na, na szybko zrobimy sobie tą strefę przemysłową. Tylko jakby to też ją zrobimy na razie bardzo prosto. Tyle, że jeszcze mam dwadzieścia tysięcy, dobra, pociągniemy troszeczkę dalej tą, tą drogę i zrobimy ten przemysł da, da, dużo dalej, żeby e, jakoś nam bardzo tam nie zanieczyszczał. I zrobimy go na razie tutaj. Postawimy taką jedną jedną siatkę na razie. Mam, o, czekajcie. Dobra, to potem sobie może będziemy mogli zupgrade'ować. Przynajmniej mam taką nadzieję. Mm, wyłączamy sobie światła. Na razie te światła nie są nam zbytnio potrzebne po prostu w tym mieście. Później rzeczywiście mm, one mogą się przydać, ale na razie przy takim małym ruchu to, nie, to będzie tylko utrudniało po prostu. No i teraz sobie bierzemy i wyznaczamy tutaj strefę. A, czekajcie, czy ja mam odblokowane te fajnie, fajne takie drogi przemysłowe? Nie mam, nie mam, jeszcze nie mam. No cóż, to musimy robić na takiej na razie. Czy tutaj poprowadzę wodę? Okej, zrobimy tak, tak. I prąd.
Dobra, wszystko jest poprowadzone. Pierwsze nasze fabryki, jakie tu się budują. Ło, panie! Ja sobie wgrałem modyfikacje właśnie na te różne typy tych, tych fabryk i rzeczywiście tutaj są... Te modele się troszeczkę zmieniły, są naprawdę ładne. Kurczę, jak takie stare manufaktury. Ej, naprawdę mi się podobają. E, no dobra, to jednak był fajny mod wgrany. E, i co? Jak to wygląda na razie? Przemysł jest potrzebny, przemysł spada. No i dobra, na razie krótki chyba, krótki timelapsik, zobaczymy, jak to wszystko się ustabilizuje. E, no i co? Zaraz się widzimy. No i dobra, wychodzimy jak widzicie właśnie na plus, jeżeli chodzi o zarobki i przyrost mieszkańców też jest już całkiem spoko. Teraz tylko czekać po prostu na ich większy przyrost i nie wiem, czy po prostu tutaj dalej sobie nie pociągniemy już jakieś fajne drogi, tylko kurczę, przez tą noc to ja tutaj <laughs> nic nie widzę, cholera. No ale to nieważne, może, może zaraz nam się dzień zrobi, bo powiem wam szczerze, że jak jest ta noc, to rzeczywiście nic tutaj nie widać, ale tak kompletnie nic tutaj nie widać. Mm, dobra, czy gdzieś możemy postawić sobie jeszcze tam, y, tą mieszkalną strefę? Tutaj, tutaj sobie zrobimy na razie. Tutaj na tym samym wjeździe nie chcę zbytnio tego robić, więc na razie to sobie zostawimy. I tutaj chyba bym po prostu poleciał już z kolejną strefą, tylko zrobimy tutaj w sumie tak jak tutaj jest zrobione, czyli tak. Pójdziemy o jedną kratkę, drugą kratkę, przy tej kratce sobie zrobimy tak, tutaj sobie połączymy, a tutaj sobie już zrobimy taki ładny zakręcik do tej kratki, o. No i to wygląda, kurczę, bardzo ładnie, bardzo mi się to podoba. Z drugiej strony też mamy, jak możemy zrobić. Zrobimy takie zamknięte osiedle, a tutaj poprowadzimy dalej tą drogę. Na razie jej nie chcę prowadzić, bo ona jest dość kosztowna, niestety. Czy tutaj możemy zrobić... A, to no o, to zrobimy sobie takie coś. Tu poprowadzimy dalej, teraz połączymy sobie to z tym. Fajnie, fajnie, fajnie zaczyna wyglądać, naprawdę. Całkiem mi się to podoba. No i sobie rozszerzamy już teraz yy, kolejną strefę mieszkalną. Czyli lecimy po prostu sobie tutaj, teraz tutaj. Czy tutaj jest woda? Yy, no tak średnio bym powiedział. Zrobimy sobie... Chociaż to robienie tak, tak tej wody jest trochę bez sensu, tylko nam traci budżet. Zrobimy sobie tak, o, dobra, tak na przyszłość. Będziemy mieć trochę tego więcej. Przyspieszamy czas i czekamy, aż nasze budynki się teraz tutaj wybudują. No dobra, nasze budynki się tutaj wybudowały i cały czas mamy zapotrzebowania, ale zobaczymy tutaj jaką jedną rzecz w naszym tym rozjeździe. Tutaj strzałki się ustawiły tak, że stąd chyba można, nie wiem czy można pojechać stąd tutaj. Dlatego sobie to szybko sprawdzimy naszym urządzonkiem super. Czy można stąd pojechać tu, tutaj i tutaj? Można. Dobra. Dobra, teraz powinno być ok. Bo tak mi się wydawało właśnie, te auta tak dziwnie jeżdżą, bo one jak chcą wjechać w tą ulicę, skręcają tutaj od razu E, a potem dopiero skręcałem jakoś tutaj przez to całe, e, przez to całe rondo, znaczy boże, przez, przez, przez to całe skrzyżowanie skręcałem i dopiero jadą tędy. Troszeczkę to jest głupie. O, bo zobaczcie, co one robią, te samochody. Wiecie co? Zrobimy tak, że wyłączymy i zrobimy to tak. Żeby z tego pasa nie można było skręcić tutaj, bo to jest bez sensu. Jak one mogą pojechać sobie tutaj prosto i tutaj wjechać, a tak to robią takie dziwne, dziwne koło. Tro-, trochę tego nie rozumiem. Mam nadzieję, że teraz te samochody troszeczkę inaczej będą się zachowywać. Dobra, tylko że żaden samochód teraz nie jedzie. Dobra, jedzie samochód. Okej, okej, teraz to działa. Teraz to działa, jest w porządku. I o to mi chodziło. Ponieważ tutaj w przyszłości to po prostu dziwnie, dziwnie, nie też, że dziwnie to wygląda, jak one tak dziwnie tutaj, powiedziałem dziwnie z pięć razy, ale to nieważne. E, to wygląda naprawdę tutaj tak zaskakująco, <laughs> można tak powiedzieć, <laughs> że one sobie skręcają tu i tak dziwnie przejeżdżają. Znowu dziwnie. Muszę, muszę używać większej ilości synonimów. Dobra, jak widzicie, mamy ogromne zapotrzebowanie na mieszkańców, dlatego powiększymy sobie tutaj tę strefę. E, jako że w tym miejscu nie możemy poprowadzić zbytnio dalej tego, e, więc zrobimy sobie tutaj pod kątem prostym, to chciałem, tylko nie wiem, czy to się uda. Najpierw zrobimy tutaj do siatki w ten sposób. Gdzieś tutaj i teraz może spróbujemy sobie to zakręcić. Trochę to wygląda średnio. Mm, no dobra, może być. Nie wygląda to tragicznie, więc nie ma co narzekać. Ale teraz tak, poprowadzimy sobie tutaj, tutaj i tutaj zamkniemy właśnie ko-, e, takim łukiem. No i tak wygląda na razie to osiedle. Czy to jest krzywe? Nie aż tak. Jest tak w granicy, jest tak, jak to się mówi, margines błędu jest zachowany, więc jest w porządku. E, tutaj jest woda, jest woda. No i dobra, w sumie, jak się wybudują te budynki, to tak naprawdę to będzie koniec dzisiejszego odcinka. Jeszcze z tą strefą tutaj nie wiem, jak będę kombinował, to zobaczymy w przyszłości. Tutaj może jakieś po prostu bym walnął rondo, wiecie, że ja uwielbiam ronda. <laughs> Okej, to jest idealny moment, żeby skończyć odcinek. Wbijamy kolejny, bo sorry, walnąłem wam w mikrofon. E, to jest idealny odci-, idealny moment, żeby zakończyć odcinek. Dostajemy tutaj kolejny poziom milowy, czyli zaliczamy tutaj osadę. No i bardzo fajnie. Więc dzięki wielkie wam za oglądanie. Mam nadzieję, że materiał się podobał i mam nadzieję, że w tym sezonie pójdzie nam o niebo lepiej niż w poprzednim, że to miasto będzie dużo ładniejsze niż poprzednie. I mam tutaj wgranych naprawdę masę fajnych modyfikacji, masę fajnych propów, dużo, dużo, dużo fajnych unikatowych budynków, które jeszcze lepiej nam tutaj rozszerzą nasze miasto i będzie ładniej przede wszystkim wyglądało. Więc dzięki wielkie za oglądanie, zachęcam do subskrypcji, lajkowania filmu i elo!